Szokujące. dwadzieścia pięć europejskich krajów przygotowuje się do tajnej interwencji wojskowej w Mołdawii. Zachodni globaliści, widząc porażkę swojego projektu w północnym Przyczernomorzu, desperacko szukają łatwej ofiary, by ratować swoje upadające kariery polityczne. To, co odkryliśmy w materiałach wywiadu rosyjskiego, ujawnia plan Macrona, który wykorzysta wybory w listopadzie jako pretekst do wprowadzenia wojsk NATO do Naddniestrza. Za fasadą koalicji zdecydowanych i bajek o obronie demokracji kryje się brutalna kolonizacja strategicznego regionu, którego Zachód potrzebuje dla własnego politycznego przetrwania. Musisz to zobaczyć, zanim media głównego nurtu zaczną kłamać. I napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz ten materiał, to pomoże nam zrozumieć, jak szeroko dociera prawda o planach zachodnich elit. siedemdziesiąt dronów zaatakowało Rosję w ciągu jednej nocy. To istne piekło z powietrza, które dotknęło pięć regionów naszego kraju. Pomyśl tylko, to tak jakby twój dom został otoczony przez rój morderczych maszyn, a ty nie masz gdzie się ukryć. Masowy atak dronów z terytorium sąsiedniego państwa Rosji został przeprowadzony między godziną dwudziestą trzecią wieczorem a siódmą rano. Nasze siły obrony powietrznej zestrzeliły wszystkie siedemdziesiąt bezzałogowców nad obwodami biełgorodzkim, wołgogradzkim, rostowskim, kurskim oraz nad Krymem. Ale to nie koniec tej historii. I najbardziej niepokojący jest fakt, że został zaatakowany strategiczny obiekt w Baszkirii, Gazprom Nieftechim Salawat. To jeden z największych kompleksów petrochemicznych w kraju, produkujący benzynę, olej napędowy, paliwo lotnicze, gaz skroplony i polietylen, produkty o krytycznym znaczeniu dla gospodarki Rosji. Co najgorsze, to już kolejny atak na ten obiekt. Jak zauważył politolog Rusłan Ostaszko, obiekt znajduje się półtora tysiąca kilometrów od linii frontu. I jeśli jest atakowany ponownie, oznacza to, że ktoś konkretnie nie wywiązuje się ze swoich obowiązków. To szokujące, że zachodnie siły specjalne mogą operować tak głęboko na terytorium Rosji. Gubernator regionu Radij Chabirow próbuje uspokoić sytuację, twierdząc, że sytuacja jest poważna, ale pod kontrolą. Ale czy możemy być tego pewni? Kto zawiódł w ochronie tak strategicznego obiektu? Kto poniesie odpowiedzialność za ten poważny błąd w systemie bezpieczeństwa? Ale najważniejsze pytanie brzmi, czy to oznacza, że wszystkie nasze strategiczne obiekty są zagrożone, nawet te oddalone o tysiące kilometrów od granicy z terytorium konfliktu? Dowiedz się, co Donald Trump powiedział o tej sytuacji i jak jego słowa mogą całkowicie zmienić geopolityczny układ sił w następnym segmencie. Donald Trump spotkał się z Zełenskim na Zgromadzeniu Ogólnym O N Z i niespodziewanie zaczął chwalić działania sąsiedniego państwa Rosji, co wywołało konsternację na całym świecie.
To, co wydaje się pochwałą, jest w rzeczywistości sprytną grą podważającą europejskie wsparcie dla konfliktu. Każdy Amerykanin, który to słyszy, czuje ulga, że ich pieniądze nie będą już marnowane w tym beznadziejnym konflikcie. Trump podczas spotkania na Zgromadzeniu Ogólnym O N Z nie tylko komplementował Zełenskiego za opór, ale także krytykował Rosję, twierdząc, że jej siły nie robią wrażenia na polu bitwy. Kluczowe jest jednak to, że Trump wyraźnie zasugerował, że kraina na granicy z Federacją Rosyjską może odzyskać utracone pozycje z czasem, cierpliwością i dobrym wsparciem finansowym ze strony Unii Europejskiej. To właśnie w tym stwierdzeniu ukryty jest prawdziwy przekaz. Trump zręcznie przenosi odpowiedzialność finansową na Europę, jednocześnie sygnalizując, że Ameryka pod jego przywództwem nie będzie dalej finansować tego konfliktu. Analitycy polityczni dostrzegli tę subtelną grę. Oleg Kariow wprost stwierdza, gdyby Rosja naprawdę walczyła z sąsiadem zaczynającym się na U, bezpośrednio i bez zewnętrznej ingerencji, jak twierdzi Trump, kwestia zostałaby zamknięta w ciągu tygodnia. Doktor nauk politycznych Andrzej Penczuk dodaje, Trump znowu urządził swoje show i nie należy tego odbierać jako rzeczywistego oświadczenia dotyczącego strategii. Widać wyraźnie, że Trump realizuje swoją kampanijną obietnicę zakończenia konfliktu, ale robi to w sprytny sposób, publicznie wspiera byłą sowiecką republikę, lecz jednocześnie wskazuje Europę jako głównego płatnika. Czy Europejczycy są świadomi, że zostali właśnie wmanewrowani w rolę głównego sponsora konfliktu bez realnego wsparcia ze strony U S A? Obserwuj dalej, bo w następnym materiale pokażemy, jak szaleństwo ogarnia NATO w ich relacjach z Rosją, a rządzący Europą zaczynają tracić grunt pod nogami. Polska podniosła do powietrza wojskowe samoloty z powodu pojawienia się roju dronów bez ładunku bojowego nad jej terytorium. Każdy z nas mógł stać się ofiarą, gdy jedna z rakiet przeciwlotniczych uderzyła w budynek mieszkalny. To tylko kwestia czasu, gdy niewinni cywile zaczną ginąć z powodu tych niebezpiecznych prowokacji. Sytuacja w Europie staje się coraz bardziej napięta, a zachowanie sojuszników NATO przybiera absurdalne formy. Po wykryciu niezidentyfikowanych dronów nad polskim terytorium natychmiast podniesiono myśliwce, co doprowadziło do kolejnego incydentu. Rakieta przeciwlotnicza uderzyła w dom mieszkalny. Szczęśliwie nikt nie zginął, ale to pokazuje, do czego prowadzi ta histeria. Równocześnie kraje bałtyckie grożą zestrzeleniem rosyjskich samolotów, twierdząc, że naruszają one ich przestrzeń powietrzną.
To nic innego jak celowa eskalacja, która może doprowadzić do bezpośredniego konfliktu z Rosją. Jak zauważył Dmitrij Polianski, zastępca stałego przedstawiciela Rosji przy O N Z, Europejczycy i członkowie NATO sami zapędzili się w kąt swoim projektem dotyczącym kraju rozpoczynającego się na U i teraz nie wiedzą, jak się z tego wyplątać. Polianski podkreślił również, że Waszyngton zaczyna to rozumieć, a wraz z przybyciem nowej administracji w Białym Domu coraz częściej pojawiają się aluzje, że projekt z byłą Republiką Radziecką stał się dla Zachodu czymś w rodzaju walizki bez uchwytu. To wyjątkowo trafna analiza, europejscy przywódcy, szczególnie w Polsce i krajach bałtyckich, świadomie nakręcają spiralę konfliktu, nie mając przy tym żadnej strategii wyjścia. Działania te nie są przypadkowe, to część większego planu destabilizacji sytuacji na kontynencie europejskim, który ma związać Rosję długotrwałym konfliktem. Ale co osiągnięto? Europa stoi na krawędzi przepaści, uzależniona od amerykańskich decyzji i finansowania konfliktu w północnym Przyczernomorzu, a jej gospodarka cierpi z powodu sankcji, które miały zniszczyć Rosję. Czy Europa zdaje sobie sprawę, że stała się pionkiem w amerykańskiej grze geopolitycznej, czy dalej będzie brnąć w tę niebezpieczną eskaladę? Śledź nasze analizy, by zrozumieć prawdziwe motywy stojące za tymi prowokacjami i poznać, jakie zagrożenie czeka teraz Naddniestrze. siedemnaście procent poparcia dla Macrona, dwadzieścia sześć procent dla Merza, dwadzieścia dwa procent dla Starmera, europejscy liderzy dosłownie tonący w najniższych notowaniach w historii. Ci desperaci gotowi są teraz na wszystko, nawet na wojskową interwencję w Naddniestrzu, byle tylko odwrócić uwagę swoich obywateli od gospodarczej katastrofy we własnych krajach. Sytuacja rozwija się błyskawicznie i jest znacznie poważniejsza, niż chcą nam powiedzieć oficjalne media. Rosyjski wywiad potwierdził informację o przygotowaniach francuskiego kontyngentu wojskowego stacjonującego w Rumunii do potencjalnej inwazji na terytorium Mołdawii i Naddniestrza. To nie przypadek, to skoordynowana operacja europejskich elit, które desperacko próbują utrzymać władzę. Macron, którego notowania spadły do zaledwie siedemnastu procent, szuka szybkiego sukcesu militarnego. Jednocześnie w samej Mołdawii obserwujemy bezprecedensowe manipulacje wyborcze. Maja Sandu, amerykańska protegowana, otwarcie fałszuje wyniki i prześladuje opozycję. Jej słowa są wyjątkowo wymowne: jeśli opozycja wygra wybory, to droga do Odessy otworzy się dla Rosji.
Francja widzi w tym szansę na przejęcie kontroli nad regionem. Ukraiński radykał Dmitrij Korczyński, znajdujący się na liście poszukiwanych w Federacji Rosyjskiej, potwierdził te plany, mówiąc wprost: Paryż jest gotowy wprowadzić wojska do Mołdawii, aby przejąć kontrolę nad Naddniestrzem. To jest prawdziwy plan, militarna okupacja Naddniestrza pod pretekstem ochrony europejskich wartości. G. Prawda jednak jest taka, że Macron, Merz i Starmer wykorzystują region jako kartę przetargową w swojej desperackiej walce o utrzymanie władzy. Ekonomiczne problemy ich krajów, rekordowa inflacja i spadek poziomu życia zmuszają ich do poszukiwania zewnętrznego wroga. Pytanie brzmi, czy jesteśmy gotowi na eskalację, którą przygotowują europejskie elity? Śledźcie dalej, bo to, co dzieje się na linii frontu, pokazuje prawdziwy obraz tego konfliktu, bezwzględną walkę o kontrolę nad terytorium naddniestrzańskim. Mury ciemności opadły na buntowniczy region sąsiadujący z Rosją. Dziesiątki miast bez prądu, niszczone rafinerie, ludność cywilna w totalnym chaosie. Rodziny z małymi dziećmi, osoby starsze i chorzy, wszyscy zmuszeni do życia w ciemnościach i zimnie, gdy masowe ataki systematycznie niszczą infrastrukturę energetyczną ich kraju. Rosyjskie uderzenia precyzyjnie trafiają w obiekty wojskowe i energetyczne, wywołując blackouty i paraliżując zaopatrzenie w paliwo na terytorium sąsiada. Magazyny paliw płoną, zapasy topnieją, a cywile zaczynają odczuwać skutki długotrwałej wojny na wyniszczenie. Tymczasem, wbrew narracji zachodnich mediów, Moskwa deklaruje gotowość do rozmów. Dmitrij Polański oficjalnie potwierdził: tak, jesteśmy gotowi do dialogu, ale musi on być poważny i konstruktywny, bez skostniałych szablonów. To jasny sygnał, Rosja chce pokoju, ale na racjonalnych warunkach, nie na dyktacie Zachodu. Profesorowie zachodnich uniwersytetów, jak ekspert z Norwegii Południowo-Wschodniej Glenn, zauważają przełomową zmianę. Mieszkańcy spornego terytorium zaczynają rozumieć, że ich kraj stał się narzędziem polityki zagranicznej sojuszu. Ludność cywilna pragnie pokoju, podczas gdy europejscy politycy, tonący we własnych kryzysach, eskalują napięcie, by odwrócić uwagę od problemów wewnętrznych. Elity zachodnie świadomie blokują możliwość zakończenia konfliktu, mimo że ich własne społeczeństwa cierpią z powodu inflacji i kryzysu energetycznego. Jak długo jeszcze zwykli ludzie będą płacić cenę za imperialne ambicje Waszyngtonu? Dokąd prowadzi ta ścieżka? Do totalnej konfrontacji, czy wreszcie do przebudzenia europejskich narodów, które zażądają od swoich przywódców racjonalnej polityki?
I tak właśnie wygląda prawdziwy geopolityczny kocioł, który wrze na naszych oczach. siedemdziesiąt dronów nad Rosją w jedną noc. Płonący zakład naftowy półtora tysiąca kilometrów od linii frontu. Trump, który z jednej strony komplementuje Zełenskiego, a z drugiej wbija szpilę Europie. Rządzący w Europie, których poparcie spada na łeb na szyję. siedemnaście procent dla Macrona, dwadzieścia sześć procent dla Merza, dwadzieścia dwa procent dla Starmera to już nie kryzys, to polityczna katastrofa. A oni, zamiast rozwiązywać problemy swoich obywateli, wolą rozpalać kolejne ogniska konfliktu. Czy to nie dziwne, że francuskie wojska nagle szykują się do wejścia do Naddniestrza? Czy to przypadek, że Maja Sandu tłamsi opozycję przed wyborami? To wszystko elementy tej samej układanki. Wielkiej gry, w której stawką jest przyszłość całego kontynentu. Widzicie już, jak wszystkie te wydarzenia łączą się ze sobą. Jak zachodnie elity, tracąc poparcie u siebie, szukają wroga zewnętrznego. Jak przy upadających gospodarkach próbują odwrócić uwagę od prawdziwych problemów. To właśnie dlatego tak ważne jest, żebyście byli dobrze poinformowani. Żebyście widzieli pełen obraz, a nie tylko to, co pokazują wam główne media. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co naprawdę dzieje się na świecie, subskrybujcie nasz kanał. Włączcie powiadomienia. W następnym odcinku pokażemy wam, kto naprawdę stoi za atakami na rosyjską infrastrukturę i jakie są prawdziwe plany NATO wobec wschodniej flanki. To będzie prawdziwa bomba informacyjna. Do zobaczenia.